Witam wszystkich. Jak widać, koła już są na swoim miejscu. Teraz czas się wziąć za elektrykę. U mnie jest oryginalny zapłon, oryginalna stacyjka, więc będę to podłączał tak, jak było oryginalnie. Mam jeszcze tutaj tylnią lampę, zaraz ją wyciągnę, więc będzie już na swoim miejscu. Więc tak, jeżeli chodzi o komara, sprawa jest bardzo prosta w sumie. Wychodzą nam z silnika dwa przewody. Jeden jest od gaszenia, czyli w moim wypadku jest to tutaj ten skrajny. Tak, już zaraz pokazuję, o co chodzi. Czyli tak, tu mamy cewkę zapłonową. Tutaj jest taki kabelek, który kiedyś był niebieski. Jakbyśmy kupowali nową, to będzie on niebieski. On przy zwarciu do masy spowoduje nam zgaszenie silnika, czyli przestaniemy mieć iskrę. Drugi kabelek, który wychodzi, czyli w moim wypadku jest to ten. Jest to kabelek od cewek, nazwijmy je oświetleniowych. I one po prostu dają nam światło. Jak to jest rozdzielone? Czyli tak, jeden kabelek z tej cewki pójdzie do stacyjki, a moment, to wezmę stacyjkę, będzie łatwiej. Czyli ok, mamy schemat, mamy tutaj część mojej stacyjki, druga część się właśnie w tym momencie cynkuje, więc będę miał podłączone, powiedzmy, że na sucho. Czyli lecimy po kolei. Wychodzą nam z silnika, czyli niebieski przewód idzie tutaj do tego pinu i tutaj, a jeszcze sobie wezmę drugą. I tutaj mamy blaszkę, która nam zwiera. U mnie, jak się przed chwilą okazało, jest pęknięta. Muszę ją naprawić, no nieważne. I ona, może inaczej tak, w tej pozycji żaden z pinów nie jest zwierany, przynajmniej do którego idą przewody, więc komar będzie chodził, ale nie będzie świateł. Teraz jeżeli chodzi o gaszenie, czyli mamy tak, ten pin, który idzie do masy, czyli tutaj mamy masę plus niebieskie od cewki. Jeżeli to zewrzemy, silnik nam zgaśnie. Także masa będzie szła, jak widać według schematu, do obudowy lampy przedniej, po to, żeby po prostu było światło, tak. Teraz drugie. Tu jest czerwony kabelek, czyli w moim wypadku jest to ten pin. Idzie tutaj do stacyjki, do tego pinu. Jeżeli z pozycji chodzi silnik, przekręcamy na światło. Jednym kabelkiem prąd będzie szedł do tylnej lampy, czyli tylnia lampa jest tylko jeden przewód. Drugi biegun jest brany z masy, wiadomo. I teraz tak, kolejny przewód ze stacyjki, czyli z tego drugiego pinu będzie widać, tak, to są miejsca na dwie wsówki. Drugi idzie do przełącznika świateł.
Czyli idzie nam tu do przełącznika świateł. I teraz przełącznik świateł rozdziela nam prąd, czyli albo wysyła prąd na żarówkę, na włókno od świateł krótkich, albo od świateł długich. I wracamy. Teraz tak, tu jeszcze jest, powinien być schemat i przewód od sygnału, z tego względu, że przełącznik już obsługuje sygnał. Będę musiał to sobie po prostu dorobić, czyli tutaj umieszczę prawdopodobnie jeszcze jeden przewód, jakoś go schowam, który będzie potem mi działał z elektrycznym sygnałem. Ewentualnie zamontuję dzwonek, ale to jeszcze przemyślę. Zobaczymy. Na razie podłączę tą instalację, którą mam, czyli bez elektrycznego sygnału. Potem najwyżej po prostu dorobię. Jeżeli chodzi o rozmieszczenie, czyli tak, kabel idzie do lampy, tutaj idzie nam do silnika, będzie rozdzielona wiązka, która pójdzie nam na tył oraz tutaj gdzieś będzie ewentualnie z lampy, albo gdzieś tu będzie rozdzielony do łącznika. Zaraz do przełącznika. Zaraz to rozwinę i będzie wszystko wiadomo. Kable w sumie idą tutaj pod bakiem, więc będą one złapane, sądzę, że razem z linkami. Zaraz tę linkę od gazu sobie przeniosę. Brakuje mi też linki jeszcze, no, brakuje mi też jeszcze linki od zmiany biegów, ale to spokojnie, potem się po prostu poprzełapuje, tak żeby to miało ręce i nogi. Dobra, zabieram się za robotę, zabieram się za podłączanie. Tak jak mówię, na początek sobie rozpakuję te przewody. I ok, instalację mam już rozłożoną i popodłączaną, tak żeby było wiadomo, o co chodzi. Czyli tak, tu mam tanią lampę, idzie do niej żółty przewód. Tutaj mamy dwa kabelki od silnika, czyli niebieski gaszenie, czerwony to jest prąd do oświetlenia. To zasuwa sobie do stacyjki. Czyli tak jak mówiłem, tutaj mamy masę. Widać. Masa będzie się łączyła z niebieskim. Czyli na krzyż i niebieski to będzie gaszenie. Teraz tak, czerwony daje nam prąd na oświetlenie, czyli tu mamy czerwony. Daje nam tutaj, gdzie mamy dwie wtyczki. I teraz tak, jedna żółta, czyli dająca nam oświetlenie z tyłu na lampę oraz drugi niebieski przewód, który idzie nam do przełącznika. Niebieski idzie w środkowy bolec, a pozostałe dwa, czyli w moim przypadku zielony i czarny, idą do lampy.
Czyli mamy lampę, tak, tutaj będzie światło krótkie, długie oraz do oprawki podłączamy jeszcze masę, tak? Czyli masa idzie do stacyjki, do lampy i potem tu jest przykręcana przez oczko do śruby, która trzyma lampę. Jest to cała instalacja od komarka. I teraz tak, jeżeli nie gasi Wam się komarek, czyli najprościej jest to wziąć po prostu ten pin, ten przewód, który wychodzi od cewki zapłonowej, wziąć, zawrzeć nawet tutaj z cylindrem. Jak komarek zgaśnie, znaczy, że gdzieś po prostu, nie wiem, wsówka, stacyjka. Jeżeli nie zgaśnie, no to powiem tak, dziwna rzecz, czyli będzie to oznaczało, że przewód na cewce nie trzyma się. Czy jest to możliwe? Raczej nie. No ale jakby co. Teraz tak, jeżeli chodzi o oświetlenie, jeżeli byście nie mieli oświetlenia, to oznacza, że albo cewki od oświetlenia mają zwarcie i dlatego światła Wam nie świecą. Ewentualnie tutaj ten języczek, który dotyka do stacyjki, też tutaj to może być brudne i wtedy także będzie po prostu za słaby styk i może to de facto nie działać oraz to gaszenie może być tak no nie do końca powiedzmy sprawne. Silnik od komarka będzie chodził cały czas w momencie, kiedy nic tu nie jest podłączone. Żeby go zgasić, dotykamy tutaj pin do masy. Podobnie zresztą w WSC, dopóki tam nie jest przyłożona masa do jednego z pinów, WSK dalej będzie chodziła. Także podobny sposób gaszenia. Dobra, ja to wszystko wrzucam na komara. Jedyny minus tego zestawu, jaki na razie zauważyłem, to jest to, że ta wsówka nie przejdzie mi przez oczko, które mam tutaj. Oraz tu mam w błotniku pod spodem przelotki, które mi trzymają przewód, przez nie też to nie przejdzie. Więc będę musiał po prostu obciąć tutaj tą wsówkę i potem ją z powrotem zarobić. Oczywiście oprawki idą jeszcze do czyszczenia, ale to po prostu jak ogarnę sobie cynkowanie, to będę miał chemię, którą będę mógł przeznaczyć w wanience na takie czyszczenie gratu, więc wtedy to pójdzie do czyszczenia. Na razie jest tylko tak, żeby po prostu pokazać co jak. Dobra, wrzucam to na komara i no i co? I na dzisiaj będzie koniec. W następnym odcinku, co będzie w następnym odcinku? W następnym odcinku będzie trzeba ogarnąć w końcu siedzenie, bo komar się domaga. Na pewno doczyszczę te plastiki. I co jeszcze? No i powoli zacznę regulować między innymi sprzęgło tej skrzyni biegów, żeby można było sobie zrobić jazdę próbną jakąś tam po polnych drogach. No i będzie powoli, powoli ku końcowi się zbliżał ten projekt. Dobra, dzięki wszystkim za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.